Kiedy Marta i Paweł Kowalscy kupili dom na obrzeżach Lublina, nie mogli uwierzyć w swoje szczęście. Ceglana willa z lat 60., otoczona zarośniętym ogrodem i z porośniętym mchem ogrodzeniem, sprzedawana była za ułamek swojej wartości. Agent nieruchomości, nieco zbyt chętnie, zapewniał, że poprzedni właściciele po prostu się wyprowadzili. Młode małżeństwo z siedmioletnią córką Zosią nie zadawało pytań. Marzyli o ucieczce od zgiełku miasta i w końcu mogli zacząć od nowa. Przez pierwsze miesiące wszystko układało się idealnie. Paweł odmalował ścianę na ciepłe kolory, Marta założyła przydomowy warzywnik, a Zosia codziennie odkrywała nowe zakątki w ogromnym, dzikim ogrodzie. Dom był stary, ale miał duszę, pachniał drewnem, wilgocią i czymś jeszcze, czymś nieuchwytnym, co trudno było nazwać. Czasami Marta miała wrażenie, że wchodząc do poszczególnych pomieszczeń, przechodzi przez niewidzialną kurtynę, jakby atmosfera w domu zmieniała się w zależności od miejsca. Ale nie mówiła o tym nikomu. Po 3 miesiącach coś się zmieniło. Zosia zaczęła mieć problemy ze snem. Najpierw miewała koszmary, krzyczała przez sen, budziła się zlana potem. Potem zaczęła mówić, że ktoś ją woła nocą. A później zaczęła twierdzić, że w kącie jej pokoju tuż obok starej, dębowej szafy, którą poprzedni właściciele zostawili, mieszka dziewczynka. Mamo, ona mnie nie lubi, mówiła z przestrachem, z szeroko otwartymi oczami. Siedzi w szafie. Wychodzi, kiedy gasisz światło.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Marta i Paweł z początku sądzili, że to tylko wyobraźnia. Tłumaczyli to zmianą miejsca, stresem, samotnością. Ale w nocy zaczęli słyszeć dziwne dźwięki. Skrzypienie podłogi, jakby ktoś powoli chodził po domu. Ciche, stłumione łkanie, które zdawało się dochodzić zza ścian. I wtedy pojawił się ten zapach. Zapach zgniłych liści, mokrej ziemi i czegoś słodkiego, jak przejrzałe owoce. Pewnej nocy Marta weszła do pokoju córki, bo usłyszała krzyk. Zosia stała na środku pokoju, trzęsąc się ze wzrokiem wbitym w szafę. Ona mówi, że się nie wyniesiemy, szepnęła. Ona mówi, że to jej dom. Paweł postanowił sprawdzić mebel. Gdy otworzył drzwi szafy, nic nie znalazł, tylko kurz, pajęczyny i dziwne, wyryte w tylnej ściance znaki. Litery? Rysunki? Wyglądały jak stare, nieznane symbole. Jeden z nich przypominał oko. Drugi zaś zamkniętą dłoń. Trzeci był rozmazany, jakby ktoś próbował go zetrzeć, ale nie do końca mu się to udało. Od tej nocy zaczęły się dziać rzeczy, których nie dało się wytłumaczyć.
Rano znajdowali Zosię śpiącą na podłodze, drzwi do szafy zawsze były uchylone, mimo że wieczorem zamykali je na zamek. Marta zaczęła słyszeć płacz w ścianach. Paweł widział odbicia, które nie miały właścicieli w szybach, w lustrach, nawet w ekranie wyłączonego telewizora. Codzienność w domu zaczęła przypominać koszmar. Przedmioty znikały lub pojawiały się w innych miejscach. Raz Marta znalazła stary dziecięcy but na środku kuchni. Innym razem zardzewiałą, niewielką bransoletkę z inicjałami EK. Zosia coraz częściej mówiła, że dziewczynka z szafy już nie jest sama. Teraz jest też pan z kapturem, powiedziała kiedyś. On stoi w rogu i patrzy. Zaczęli podejrzewać, że dom skrywa mroczną przeszłość. Postanowili poszukać informacji. Dotarli do miejscowego archiwum. Z przerażeniem odkryli, że w latach 80. mieszkała tu rodzina, której córka Eliza Kwiatkowska zniknęła bez śladu, kiedy miała 7 lat. W jej pokoju stała ta sama szafa. Sprawa po pewnym czasie została zamknięta, ciało nigdy nie zostało odnalezione. Marta zaczęła miewać dziwne sny. W jednym z nich widziała dziewczynkę stojącą w ogrodzie, zakopaną po pas w ziemi, z otwartymi oczami pełnymi błagania. W kolejnym śnie była ona w szafie, była Elizą. Czuła zimno, ciemność, oddech czegoś, co czaiło się tuż obok. W końcu Paweł zdecydował, muszą wyjechać. Spróbować sprzedać dom, zacząć od nowa gdzie indziej. Ale zanim to zrobili, Marta znalazła w ogrodzie stary, zardzewiały klucz. Pod nim zakopane pudełko owinięte czarnym materiałem. W środku był list i fotografie dzieci. Jedno z nich wyglądała jak Zosia, na odwrocie ktoś napisał: nie można go wypędzić. Można tylko nie przeszkadzać. Ostatniej nocy przed wyjazdem Zosia zniknęła. Szukali jej wszędzie w domu, w ogrodzie, na strychu. Dopiero po kilku godzinach znaleźli ją zamkniętą w szafie, siedzącą nieruchomo z pustym wzrokiem. Powiedziała tylko: już wiem, gdzie ona śpi. Kowalscy wyprowadzili się rano i już nigdy więcej nie wrócili. 3 miesiące później dom kupiła młoda para z Wrocławia. Ona nauczycielka, on informatyk. Nie mieli dzieci. Zachwycili się architekturą, ogrodem, drewnianymi podłogami i klimatem starego domu. Zignorowali ostrzeżenia sąsiadów, którzy mówili, że to nie jest dom dla rodzin. Pierwszego dnia, kiedy się wprowadzili, kobieta odkryła szafę w jednym z pokoi. Była ciężka, masywna z dziwnymi jakby palonymi znakami w środku. Nie mogła jej zamknąć. W nocy usłyszeli, jak sama się otwiera. A kilka dni później w ścianie za szafą usłyszeli śmiech dziecka. Chwilę później ktoś cicho zapukał do drzwi sypialni.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!